Cześć, witajcie serdecznie.
Cześć, witamy.
Jak widzicie, u nas żniwa już się toczą, już rzepak jest częściowo skoszony, prawda? Tata jeździ kombajnem.
Dziadek.
Znaczy, no nasz tata, twój tata, no, dokładnie.
Tak. Przenosimy się i czyszczę od razu.
Mateusz tylko jeździ, odbiera. Tak.
Przenosimy się na drugie pole, bo tutaj jednak rzepak jeszcze jest dość zielony, niedojrzały, ale to w sumie dobrze.
No nie jest jeszcze tak, jak powinno być. Ile teraz miał? Niecałe 10, niecałe 10, więc jeszcze trochę poczekamy.
10.
No ale jak tam wasze zapasy wapna? Robicie zapasy? Kupiliście już, czy jeszcze czekacie? My już mamy, nasze wapno już dojechało i tak naprawdę teraz tylko czekamy, aż wszystko nam zejdzie z pola, żeby wjechać, prawda? Mateusz, ty będziesz to robił.
Tak, to jest odpowiedni czas, żeby właśnie zastosować wapnowanie. Żniwa w tym roku, wbrew temu, co się mówiło, że będą później, są normalnie, więc mamy taki normalny okres, w którym możemy zastosować wapno, zarówno granulowane, jak i wapno sypkie.
Tak. To samo.
Tego troszeczkę czasu jest. My już się...
No my w tym roku mamy granulowane, chyba sam granulat, prawda?
Tak, mamy w tym roku same granulowane.
Sam Artigran.
Dokładnie, Artrigrana mamy, ponieważ na większości działek mamy pH uregulowane. Potrzeb na wapnowania nie ma.
Czyli to jest, u nas jest taka prewencja, a ci wchodzę w słowo, nie?
Bardzo dobrze.
Dzisiaj. <laughs>
Dokładnie. U nas jest prewencja i chodzi o to, żeby też dostarczyć wapnie, no bo rośliny oprócz takich typowych potrzeb nawozowych typu magnez, siarka, potas, fosfor mają też duże zapotrzebowanie na wapń.
Potrzebują wapnia.
Stąd też decyzja taka, że rezygnujemy z wapna sypkiego, którym to zazwyczaj się podnosi pH, a na korzyść właśnie wapna granulowanego, którym to właśnie będziemy jakby raz, że podtrzymywać te odpowiednie zasoby, dokładnie, a dwa, że będziemy dostarczać wapń jako typowo nawóz taki,
Dobre pH. Dobre pH. Wapń jako zwykły wapń po prostu dla roślin.
jako związek spożywczy.